Bardzo cieszę się z pierwszego miejsca.
Udało mi się wykonać 30 podciągnięć, zaliczone. No, w sumie jestem sam zaskoczony, no i bardzo się cieszę, bo też ciężko pracowałem, do tych zawodów się szykowałem 2 miesiące.
Wziąłem udział w kategorii amatorzy mężczyźni i udało mi się zrobić 38 pociągnięć. Przez to, że cały czas wzmacniam swoje plecy właśnie podczas wspinaczki, wykonuję takie ruchy podciągające, to dzięki temu tak naprawdę udało mi się osiągnąć 38 pociągnięć na tych zawodach. Według mnie sport w profilaktyce uzależnień jest bardzo ważny. Pomaga powstrzymywać się przed złymi nawykami, przed nadmiernym piciem alkoholu, przed ogólnie złym prowadzeniem się. Daje też takie poczucie własnej wartości, dzięki czemu szczególnie młodzi ludzie rzadziej lub w ogóle sięgają po używki.
Brałam udział w konkurencji kobiet plus 10 kilo. Udało się dzisiaj zrobić 12 powtórzeń. Te wszystkie szczytne cele, jak na domowe hospicjum Promyczek, jest to najważniejsze i każdy start się liczy.
Brałem udział w kategorii plus 35 kg z dodatkowym obciążeniem. Zrobiłem 12 powtórzeń. Trenuję na co dzień, w podobny sposób podciągam się na drążku i jest to wszystko ukierunkowane pod podciąganie. Można zająć czymś głowę, wyznaczyć sobie jakiś drobniejszy cel, no i na pewno <laughs> jest dużo benefitów z tego i ogólne zdrowie i sylwetka ładniejsza.
No myślę, że zawody wypadły fajnie. Organizacja super, wszystko dopięte, zawodnicy dopisali, nagrody mega, organizatorzy mega, mega dużo sponsorów, fajny klimat, zawodnicy, wszystko na plus.
Przede wszystkim taka impreza niesie ze sobą ideę hospicyjną i tutaj to jest takie nasze główne motto, że są chore dzieci, że są nieuleczalnie chore dzieci i wspólnie, łącząc przy tym swoją pasję, możemy jakoś pomóc i być, jakkolwiek to brzmi, wsparciem.
Byliśmy drugą lokalizacją. Niezależnie od pogody jednak cieszę się, że impreza odbyła się u nas. Co więcej dodać? Dużo emocji.
Hospicjum Promyczek robi różne imprezy, ta jest bardzo wyjątkowa, ponieważ chcieliśmy przede wszystkim podkreślić, że hospicjum działa na różnych polach. Z drugiej strony podkreślić chcieliśmy też aspekt, dla którego była robiona, czyli chodzi o to, że młodzież coraz częściej korzysta z różnych używek, uciekając od swoich emocji. I chcieliśmy też pokazać, że w ten sposób, uprawiając sport wyczynowy, można również swoje emocje rozładować i nie korzystać z tego, co szkodzi zdrowiu.